Cześć wszystkim, witam na swoim kanale, mam na imię Ruslan i w dzisiejszym odcinku chcę pokazać Wam piękną wyspę Phuket, top miejsc na Phuket, które Wy musicie po prostu zwiedzić. Teraz właśnie się znajduję w dzielnicy Kata, w swojej ulubionej restauracji, która ma bardzo piękny widok na morze. I również chciałem pokazać tą klubę, która się otworzyła niedawno. Już tutaj byłem, zobaczcie, jak pięknie to wygląda. Wszystko jest nowiutkie. Właśnie to też się znajduje na Katę, nazwę zapomniałem, ale napiszę tutaj na filmiku i pod filmikiem. A dalej pojedziemy z wami zwiedzać piękną wyspę Phuket. Pojedziemy na moje ulubione plaże. Także oglądajcie ten odcinek do końca. Właśnie teraz przyjechałem na dzielnicę Karon, na której mieszkam, bo dużo ludzi w Instagramie pytało, na jakiej dzielnicy ja mieszkam. To tak wygląda. Tutaj jest takie jezioro. Koło tego jeziora można spacerować, biegać. Ja też często tutaj przychodzę, żeby pobiegać. Takie palmy. I tutaj się znajduje morze. Teraz wam pokażę tą plażę Karon, o której mówię i nigdy nie pokazuję, chociaż tutaj bardzo dużo nagrywałem odcinków. I możecie właśnie też zobaczyć niektóre moje filmiki. Właśnie spaceruję po tej plaży. Tutaj jest takie wejście, taki pomnik, chyba to jest rybak, który łowi rybę. I teraz pokażę wam tą piękną plażę. Ona jest bardzo, bardzo popularna wśród turystów i w wysoki sezon tutaj po prostu jest mnóstwo ludzi, co mi na przykład nie podoba, ale plaża jest fajna dla dzieci. Tutaj bardzo lubię tą plażę rodzinki i właśnie lubię spędzać tutaj czas. I tak wygląda w taki sposób ta plaża. Ona jest jedna z największych plaży. Właśnie zapomniałem wam pokazać z poprzedniego odcinka dzielnicę Bangtao. Chciałem pokazać wam, jak wygląda golf pole na Bangtao. Tutaj dodam. Też polecam obejrzeć ten odcinek, bo to będzie bardzo interesujące i ciekawe dla tych osób, którzy chcą przyjechać na wyspę Phuket. Przyjechałem pokazać wam golf pole, jak wyglądają w tej dzielnicy. Naprawdę to jest bardzo, bardzo pięknie. Nigdy właśnie nie grałem w golfa, bardzo chcę spróbować, ale zobaczcie po prostu, jak to wygląda.
Teraz przyjechaliśmy na plażę, która się nazywa Yanui. Bardzo popularna wśród turystów, wśród osób, którzy lubią pływać na kajakach, na takich deskach. Tutaj jest niesamowity snorkeling, bardzo dużo koralów, ryfów, różnych ogromnych, kolorowych ryb. I właśnie ten plaż wygląda w taki sposób, bardzo piękny widok. I z tej strony też. No i tam lubią ludzie pływać i oglądać ogromnych ryb. Tutaj jest bardzo fajna plaża, bardzo dużo ludzi tutaj z dziećmi, rodzin z dziećmi, tak? Chociaż ja nie polecam ten plaż dla dzieci, bo tutaj bardzo dużo takich małych, drobnych kamieni i to jest niekomfortowo. Także jeżeli wy macie dzieci i chcecie bezpiecznie pływać, no to polecam pojechać na plaż Karon. Ale jeżeli wy chcecie wziąć taką łódź, którą właśnie my braliśmy, to oczywiście to na plaż Yanui. Tutaj po prostu fajny snorkeling i właśnie za tą skałą znajduje się bardzo piękny koralowy ryf z ogromnymi rybami i pięknym widokiem. No i plaż też wygląda w sumie fajnie. I z tej strony też uwielbiam ten widok właśnie. Zobaczcie, jak fajnie wygląda. Tak, teraz przyjechałem, żeby pokazać Wam jeden z viewpointów na Phuket. Pierwszy, który chcę Wam pokazać. Tutaj jest widok na plaż Karon, Kata i Kata Noi. Bardzo piękny. Teraz my z Wami idziemy. <laughs> I teraz pokażę Wam, tutaj się znajduje ten viewpoint z niesamowitym widokiem. Zobaczcie, jakie piękne góry. Widać wszystkie plaże. Taka piękność. Po prostu cudowna dzisiaj pogoda. Wczoraj i przedwczoraj padało, a dzisiaj po prostu jest słoneczko. Także dziękuję wszystkim, kto oglądał ten filmik do końca. Zostawiajcie swoje komentarze, subskrybujcie mój Instagram. Tam ja bardzo często bywam, publikuję różne posty o Tajlandii, o Phuket, o Azji. I dziękuję jeszcze raz wszystkim i do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa, pa!